Siemanko widzowie, to mój kolejny odcinek. Zostawcie suba, łapkę, dobijam dziewięćdziesiąt subów i dziękuję, że i, i jakby y, trzecie, trzecia część y, z lwem, z, wią, z, z lwiątkiem lwem, jak chcecie, part trzy. No będzie gdzieś tak chyba w poniedziałek, we wtorek. Jeszcze nie wiem, bo się plany pozmieniały, by miało być w niedziela, ale już dobra. Widzowie, bo mam taką myśl, bo się tak czuję, nie wiem. Jakby bym chciał kogoś zaadoptować. Hmm, tak sobie myślę, że mogę zaadoptować sobie kotka. No dobra, to tutaj tylko przed jedzeniem jeszcze umyję sobie rę- ręce. Dobra. Mm, I sobie robię jakieś jedzonko, bo myślę, że hot dogi będą do, dobrze. No, hot dogi wystarczą, więc <clears throat> mm, już tutaj mam przyszykowane hot dogi. Zjemy szybciutko. Tutaj sobie jemy na spokojnie. Się zbierzemy. I piszcie w komentarzach coś tam, jak chcecie. No i więc jest różnie, jakby nie, że za bardzo tak jakby komfort... Chodzi mi o to, że nie czuję się komfortowo, że będę miał kotka. E, no, trudno. Dobra, sobie tutaj dokończyłem. Sobie to pozmywam. Tutaj sobie pozmywam. Pyk, pyk, pyk. Pozmywałem, jeszcze dokończę swojego tego. Nie. Jeszcze zobaczę, ile mam na banku. Fiu, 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 tysiąc. No, może być, może być. Chyba możemy już się zbierać. Tu już sobie przyszykowałem moje, moją, moją tą Ferrari. Więc jeszcze umyjemy ząbki. Idziemy do, do toalety umyć ząbki. Czekaj, szczoteczkę to mam chyba na górze, więc idę na górę po szczoteczkę i myjemy zęby, więc dobra. Dobra, to chyba tu jest? Nie. Dobra, to chyba w tej naj, naj, najdłuższej łazience. O, tu jest właśnie szczoteczka. Dobra, i myję. Dobra. Piękny widok, mogę sobie myć taki piękny widok.
Play. Play. Dobra. Jeszcze tu umyję ręce. Mm. Jeszcze piję trochę wody. Trochę muszę się napić. I chyba możemy się zbierać, widzowie. Więc dobra. Już się zbierajmy. Domu na razie nie, nie trzeba podgrzać, bo jest lato. Na razie jest ponad y, dwadzieścia stopni. Jeszcze trochę sobie wypiję. Dobra. Wsiadam do mojego auta. I myślę, że jedziemy. Dobra. I jedziemy moim autkiem. Jedziemy sobie tutaj pięknie, tak ładnie, szybko. Komenda blisko, więc trzeba jakoś tak fajnie tu jeździć. Dobra, tak. Jadę sobie pięknie. Tutaj trzeba tak delikatnie, bo tu policja może zobaczyć. Pyk, pięknie. No i chyba to tutaj jakieś, jakieś zaparkowało auto. Dobra. Dobra. Tu się sprawdziany, masakra, jestem taki sprawdziany. Czy ktoś tu jest? Nie wiem, może sprawdźmy na górze, bo może być na górze. O, dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, co pan chce? Kupić jakieś zwie... jakieś zwierzątko, bo mamy tutaj bardzo dużo zwierzątek, no jakby chyba ostatnie nam zostało kotek.
O, idealnie się składa, widzowie, kotek został. I to... Tak za ile by pan zapłacił?
Już, czekaj, bo tutaj fakturę wezmę. I tu coś tam podpiszę. Chwila to zajmie.
Let's go. Ten taki słodki.
Spierdzielaj, ja, co ty robisz? Ja cię nie lubię. Będziesz złym właścicielem, nara, idź sobie, ja nie lubię y, ta, y, y, świrów takich jak ty.
Ale słodki, chyba będzie fajny. No to i już?
Tak, tak, proszę bardzo.
Gdzie? Nie, nic nie dostałem. Jeszcze raz.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
No więc niech pan tutaj weźmie tego kota, a ja się zajmę pracą, bo jeszcze mam tyle do załatwienia, że Że masakra.
No dobrze, to tutaj faktura. No, no, kiedy mam tą przynieść fakturę?
Jutro, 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 bo no, no jutro mam czas, jutro mam czas, więc jutro.
Dobra, to ja już go biorę. Chodź, kotku.
No nie.
No, no nie, no znowu ten kurde pan mnie musiał wziąć, ale trudno. Syfi, ła, a, a. Więc widzowie, zostawcie suba, bo lubię suby. Boże, kotku. Wezmę cię, bo ty na serio. No wreszcie. Dobra, biorę cię. Idziemy do auta. Pakuj się. No, dawaj. Dawaj. Jo, jakie ma kozackie auto. Wsiadamy, let's go. Dobra, wsiadł. Jedziemy. No, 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 no. I wreszcie widzowie mam kota. Tu, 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 tu. Jeszcze, kurde, cztery sub, subskrybencje i będę miał dziewięćdziesiąt subów, więc subujcie mój kanał. No, dobra, więc tu zaparkujemy. W sumie jutro z rana będę musiał jakoś tak. Tak, dobra sobie tutaj. Chodź, kotku, już ci otwieram tutaj. Idę, Boże. Właściciel nie umie się mną zajmować, ale... Dobra, już wchodzę. Miał, miał, wchodzę. Wchodziłem. Dobra, kotku, coś tam piszczysz, miał, miał, miał. No chodź. Zrobię w ogóle ci klatkę. Mm. A w ogóle ci coś dam do jedzenia, kotku. Masz. Wreszcie coś do jedzenia. Ale żre. Dobra, ja sobie to popiję. Zobaczę, co jest w telewizji, więc... Tak. No, pieski jakieś. Dobra, włączę tutaj. Oto. <clears throat> O! Brookhaven.
Jeszcze chcę, jeszcze, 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 jeszcze. Co mówisz? Chyba jeszcze chcę, dobra. No to masz, to jest twoja ostatnia porcja. Rozumiesz, kotku, to jest twoja ostatnia porcja. Ty dupku jeden, to jest moje wszystko. Nara, idź sobie, ja to moje jest. O Boże, ten kot lubi jeść. Mm, Dam jej jeszcze wodę. Dobra, zrobię jej tak. Dam jej wodę. <clears throat> I gdzie jest tego? Mm, tutaj gdzieś. O. Dobra, takie coś. Dobra, i tu. Żryć, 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 żryć. Mm. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Na razie!